Jako że chyba wszystkie najbardziej poważane tytuły wydane na P S trzy mogę już mieć za sobą, czuję, że powoli wkraczam w coraz bardziej wysmakowane terytoria. Jestem tego bardzo ciekawy, bo gdy już zacznę przebierać w grach szeroko pojmowanych za średnie, wśród nich może czaić się prawdziwe złoto opie. Moim pierwszym wyborem nie mogło być nic innego niż gra z najbardziej potencjogenną okładką Juiced dwa Hot Import Nights. To, że przez ten produkt doświadczę esencji dekady zero zero, było już pewne, ale nadal nie gwarantuje to, że będzie ona, pokazuję palcami w cudzysłowie, tym złotem. Choć świat byłby lepszy, gdyby to wystarczyło. Trudno jest być alternatywą dla takiego rywala jak Need for Speed Pro Street, szczególnie że nikt Pro Streeta nie chciał, więc Juiced dwa tym bardziej by nie chcieli. A to z założenia twór bardzo podobny, biorący za inspirację kulturę tuningową i zniewalający kierowców w zamknięte ramy torów wyścigowych. W ogóle brytyjski producent Juiced Games miał dosyć trudno już przy pracy nad ich pierwszą grą, dziewiczym Juiced, w Polsce rozprowadzanym z podtytułem Szybcy i Gniewni. Ten niewyróżniający się spośród tysięcy gier zrobionych z podrobów undergrounda, podczas developmentu stracił wydawcę. Co prawda Juiced został szybko przejęty przez T H Q, wydał Juiced jeden, Juiced Eliminator na P S P, Juiced dwa i zaczął pracować nad trójką. Robili nawet gry mobilne, gdy ten rynek zaczął raczkować, a nawet niskobudżetowe spin-offy znanych franczyz idące na dystrybucję cyfrową, ale miodowe lata zakończyły się już w dwa tysiące jedenastym po zamknięciu studia i anulowaniu trylogii Zasoczkowanych. W takim wypadku zostaje nam powspominać ostatni wyścigowy dowód pracy studia z hrabstwa Cheshire.
The Mono is the nicest thing to come out of Cheshire since the cheese.
I odwołując się do początku mojej wypowiedzi, chyba wpadam na trop, że tak zwane średniaki to nie taki prosty przedmiot oceny. Po Juiced dwa przynajmniej wychodzi, że to tytuł nierówny, jakościowo bipolarny. Znajdziesz tam rzeczy niespotykane u konkurencji, ale i takie no <laughs> niespotykane u konkurencji, tylko w złym kontekście. Szczegóły później. Skupmy się pierw na tym, że Juiced dwa Hot Import Nights zawdzięcza swój podtytuł popularnemu eventowi dla samochodziarzy, którego kolejne edycje ciągną się aż do dzisiaj. Nie jest to żadna amatorka pokroju polskich ilegali, którymi srogo gardzę, ale szanująca się impreza z gorącymi autami i kobietami, więc w ślad za Pro Streetem fury robią hałas i panuje tu szeroko pojęta ziomalskość. Mamy też dwa tysiące siódmy, więc jak na ten rok przystało, należało dorzucić do pieca Y dwa K-owością. Kiczem, niewiele bo niewiele, ale większym od tego z ulicznej ery Need for Speeda. Geniuszu zauważonym po latach jak ten Van Gogha. A jeśli ktoś nie docenia jeszcze wartości tej antyestetyki, to radzę białasy już na tym nie spać. Założenie profilu wita nas mile kreatorem postaci, której atrakcyjna aparycja będzie się ładnie prezentować w menu kariery i menu przedwyścigowym. T H Q ma gest, implementując tu ten feature, tworząc wraz z naszym bohaterem wesołą paczkę rozbójników, wkręcając nas w aurę niczym z gladiatorskiej batalii. Poza tym hostessy jak świeciły, tak dalej świecą tyłkami. Słuchajcie tego, bo to jest ciekawe. Kariera podzielona jest na dziesięć poziomów, w obrębie których musimy osiągnąć wymaganą liczbę konkretnych celów, by odblokować wyścig wynoszący nas na kolejny poziom. Z pozoru proste, ale znacząco inne od tego, co proponują nam inne gry z gatunku. Cele nie opierają się jedynie na wygranej w danym wyścigu czy jego typie, równie warte są też takie cele jak sumaryczna liczba punktów driftu lub airtime'u na przestrzeni wszystkich eventów, ukończenie przed danym kierowcą w konkretnym wyścigu, wygranie zakładu, przestraszenie konkretnego kierowcy, wygrana samochodu przeciwnika w tak zwanym pink slips, no jest, no, no, no jest tego krocie. A cała zabawa polega na tym, aby, jak mówi swojskie porzekadło, jak najwięcej zrobić, aby się nie narobić. W każdej lidze dostajemy sporą pulę dostępnych eventów i dla maksymalnej satysfakcji należy wybrać takie, w których można skompilować kilka celów i mieć je już z głowy. Najwspanialsze w tym otwartym modelu progresji jest to, że z każdą kolejną ligą coraz trudniej będzie nam zaliczyć większą liczbę celów w jednym wyścigu. Początkowo wystrzegałem się hazardu w tej grze jak ognia, wiedząc, co zrobił on z młodzieżą w późniejszych utworach rynku gier, ale po jakimś czasie, nie chcąc stawiać małych, frajerskich kroczków w stronę awansu, odpalasz swoją hazardową bestię, by szybciej przechodzić grę, podnosząc ryzyko wraz z postępem. Genial! Planowanie strategii, jak najkrótszym sposobem przejść etap i wolność, jaką ta gra nam daje, to coś ratującego tę grę od mediokracji. A, chyba coś pokręciłem. Gdyby dano nam zwyczajnie listę eventów, którą należałoby zrobić ciurkiem, byłbym dla Juiced dwa zdecydowanie surowszy. Drugim filarem jest bogactwo trybów. Choć patrząc z wierzchu, gra posiada tylko wyścigi na torze i drift, tak każdy z nich posiada cały wachlarz wariacji. Trudno będzie mi wymienić wszystko, bo jest tego mnóstwo, a ze ściągawki nie mogę korzystać, bo w chwili pisania tego tekstu mam awarię internetu. Serio. Więc z wyścigów na kółka. Zwykłe eliminator wytrzymałościowe, turnieje jeden na jeden z drabinkami, last man standing polegające na tym, że kierowca odpada po kontakcie z barierą, a nawet wyścigi drużynowe, w których można walczyć o wspólne zwycięstwo po zakupieniu partnera zespołowego. Z driftu zwykłe solowe wyzwanie osiągnięcia danej liczby punktów, drift wytrzymałościowy, gdzie należy zgromadzić punkty bez zatrzymywania licznika, Drift King, w którym rywalizujemy o najwyższy wynik w jednym momencie z innymi kierowcami i Drift Obliterator, czyli wyścig do mety przy dopilnowaniu, że zgromadziliśmy minimalną liczbę punktów driftu na każdym okrążeniu.
Mam nadzieję, że to wszystko, choć możliwe, że nie. Tak czy inaczej widzicie, jak przeciwdziałająca nudzie jest ta gra. A to nie wszystko, bo jeszcze wszczepiono tu wspomniany hazard. Mamy nie tylko znane wyścigi ze stawianiem własnego auta na szali, ale i bardziej tradycyjne wykładanie pieniędzy przeciwko jakiemuś zawodnikowi w menu przedwyścigowym. Może on podbić stawkę, zależnie od jego D N A, a o tym zaródko, a potem w wyścigu przekonać się, kto był bardziej pewny, że skończy przed swoim rywalem. Hazard jest wręcz tak forsowany przez grę, że można nawet stawiać wyścigi jako obserwator, a swojemu koniowi można dopomóc, wykorzystując małe buffy i nerfy na faworycie, jak i jego przeciwnikach. Przez to, że właściwie w każdym wyścigu walczymy o coś innego, walczymy także w nieco inny sposób. Jeśli mamy za cel obrane przestraszenie kogoś, przez połowę wyścigu będziemy robili zamieszanie gdzieś w środku stawki. Jeśli chcemy zwycięstwa drużyny, powinniśmy wystrzelić naprzód i spowalniać stawkę, pomagając przedzierać się naszym. A jeśli mamy wygrać wyścig z czterosekundową przewagą, gnamy ile fabryka dała. Powiem jeszcze, że w grze dostępne jest niemal dziewięćdziesiąt samochodów do dowolnej kustomizacji. Wizualnie jest to prawie poziom Undergrounda dwójki, gdzie można zamontować wykwintny body kit w moje Foreign Whip, Gasoline, twenty inch Imps, nawet lakiernik posiada wyjątkowo intuicyjny jak napada system edycji naklejek, a w kontekście samych samochodów wepchnięto kolejne systemy. Mianowicie każde auto zbiera swoje doświadczenie na podstawie przejechanych i wygranych wyścigów, za co zyskuje na wartości, jeśli chcielibyśmy je sprzedać. Przez to gra zachęca nas do bondingu z jednym autem, które jak na ten podgatunek przystało, wypadałoby ulepszać i przejeżdżać nim kolejne wyścigi i kolejne etapy. Niby nie miałem potrzeby sprzedawania auta przez dosyć luźną ekonomię, ale jeśli ktoś bardziej lubi się bawić w bookmachera, to ta mechanika może grać większą rolę. Mało?
Mało.
Niektóre części mechaniczne odblokowujemy po podjęciu się krótkiego wyzwania, na przykład w postaci przejechania okrążenia w wyznaczonym czasie, czy utrzymania danej prędkości na dystansie kółka w deseń filmu Speed. Istnieją też części prototypowe, te na najwyższym poziomie rozwoju auta i co najlepsze dla każdego ten poziom jest inny. Wymagają one posiadania tokenów, które zdobywamy po wykonaniu konkretnych celów. I co najlepsze, auta prototypowe mają ekskluzywne dla siebie eventy w ligach, w których można odblokować kolejne i kolejne cele. Mamy tu też mechanikę D N A, będącą niczym innym niż profilem kierowcy, obrazującym jego umiejętności jazdy i bawieniu się w hazard. W singlu może to się przydać jedynie do wyniuchania przeciwników, natomiast chyba bardziej stworzono to pod tryb wieloosobowy, więc już się przymknę. Uff, za dużo informacji? No to pięć sekund przerwy.
Niestety, korzystanie z dobrodziejstw tego rogu obfitości musiało zostać zrównoważone, jak to w średniakach, przez nie najlepszą technikę wykonania. Grafika spada płasko na brzuch, jak zresztą widać, i szkoda na nią znormalizowanego maszynopisu. Nie sposób natomiast pominąć samego aspektu ścigania. Odwiedzimy nie jeden zakątek świata, bo trasy zaplanowane zostały po ulicach San Francisco, Londynu, Rzymu, Tokio czy stereotypowego alpejskiego miasteczka, a w premii dostaliśmy kursy driftowe wymyślnie wijące się między ramionami wieży Eiffla czy okolicy opery w Sydney. Doceniam generalną spójność ze względu na wykorzystanie środowisk miejskich przy oddaniu charakterystyki danych metropolii, ale coś jest nie tak na relacji samochód-trasa. Tak jak prognozowałem, jesteśmy świadkami niezręcznego modelu jazdy, samochodów z helu i opon z mordoklejki, przejeżdżania zakrętów obalając siłę odśrodkową. O dziwo przyszło mi się do tego przyzwyczaić i znaleźć namiastkę konfliktu interesów między tym, gdzie chce jechać kierowca, a gdzie samochód. Może w ignorowaniu tych niedociągnięć pomogło mi odciąganie mojej uwagi przez nietuzinkowe cele do wykonania podczas wyścigu. Mechanizm obronny działający trochę jak w trakcie mszy w kościele. Ściganie się na torach, choć dynamiczne, bo sygnalizowane przez strugi wiatru pojawiające się za samochodami, trącą wrażeniem, jakbyśmy ścigali się gokartami. A jak wiadomo, nikt w grach nie chce się ścigać gokartami. Chciałbym też przejść szybko przez opisanie modelu kolizji, który działa jak w pierwszym Maluch Racerze, a w branży jest to inwektywa pokroju wjazdu komuś na matkę. Dobrze przemyślany jest tu system zdobywania nitro bazujący jedynie na drifcie. Zmusza nas to do podejmowania decyzji, czy wytracać czas ślizgając się na zakrętach, mając do wykorzystania później kartę pułapkę w postaci nitro, czy jechać czysto, ale bez żadnych wspomagaczy. Innym elementem wartym odnotowania jest tak zwane straszenie przeciwników. Po schowaniu się w tunelu aerodynamicznym przeciwnika napełniamy pasek, który następnie sprawia, że biedak z przodu traci kontrolę i pakuje się w beton. Byłem bardzo sceptyczny co do tego. Myślałem, że takie ułatwienie dosłownie zniszczy całą grę, ale jak się okazało, ma ona w sobie też pierwiastek ryzyka, bo nie wiemy, gdzie uciekać, gdy auto z przodu wężykuje i nie wiadomo, którą ścianę sobie wybierze. Poza tym zapełnienie paska nie jest takie łatwe, gdy lawirujemy między kamienicami. Szkoda, że ta mechanika nie działa też w drugą stronę, byłaby z tego niezła rajza, jak Mario Kart. Chociaż wystarczający już jest rubber banding, który utrzymuje pot na naszym czole, zbijając auta ciągle blisko siebie. Juiced dwa jest też tytułem, dzięki któremu nie krzywiłem się na zawody driftowe, bo zupełnie inny model jazdy wykorzystywany na specjalnych torach utworzonych z platform pozwalał mi się poczuć jak szef poziomem kontroli, jaki mi daje.
Pontonowość sterowania w tym wypadku wyjątkowo nie wadzi. Nie sposób mieć wrażenia, że technicznie Hot Import Nights trąci mychą, zdechłą za pralką, co rekompensuje istne Eldorado trybów, kustomizacji i mechanik. Trochę to przypomina wydane rok później też przez T H Q Saints Row dwa i mimo widocznych gołym okiem wad, nie żałuję wydania pieniędzy na średniaka. Na dowód powiem, że został mi jeszcze ostatni etap, którego ogram ze ślinką cieknącą mi z ust. Juiced dwa kojarzy mi się z takim siermiężnym er pe gie, który jednak przyciąga, wypchanym aż po brzegi workiem atrakcji. Eau.